Dobra, widzowie, rozpoczynamy ten odcinek z grubej rury. Chwilę. Nie, czekaj. Mam włączone i tutaj nie chce się obrócić ekran. Dobra, pytanie na szept. W co tak dawno nie gra... W co dawno nie graliście? Bo ja w Cartoon Network Game Over. I z tego będzie dzisiaj odcinek. Dobra, obrócił się. Czas zobaczyć statystyki. Hmm, good. Dobra, widzowie, rozpoczynamy to na koncie kolegi. Oto, oto Sigma. A jak ja wybrałem? O kurde. Mm, ty idealnie żółty. Żółty to skin tego baconka. Co mam zbudować? Pod most. O, pod mostem żyję. <laughs> Kierownik parku Pikus Szymon. No zaraz, nie zesraj się. O, wow, fajnie monety. O, o, nie obchodzi mnie to. W dupie mam to. Zmieniamy grę. Clone Kingdom Tycoon. Czyli gierka, w którą pykałem. Mieście włoska, tak, tak. Gierka, w którą dawno nie pykałem. A i w ogóle słuchajcie, kurde, sam ryj, nie. Nie, copyright, copyright. Pewnie copyright. Dobra, chcę wam coś powiedzieć ważnego. Niedługo wlatuje odcinek z kamerką. Ale spokojnie, nie będzie twarzy, będzie maska. I... I... I nie wiem. Ale dobra, walić to, bo już moja armia odchodzi. I się nakuwają jeszcze. Jak menele. I czekaj, gdzie tu się ich kontrolowało? Gdzie tu się ich kontrolowało? Co jest? Ty, ej, ej, ej. Gdzie ich się kontro... Co? Ej, what the fuck? Tutaj. Wycofaj się do bazy raz. Uch, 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 Sobiksy idą, uch.
Ty, ty kolego. Zatrzymał się biedak. Nie wpuści... No, wyjazd do środka bazy. Nara. Dobra. Podążaj za mną.
Ty, a skoro sobie tak oglądasz ten odcinek, to weź dupnij lajka i suba. Dzięki.
Dobra, ładuj się. Się załadowali? Oglądajmy. O, typa zabiłem. I typa zabiłem. I jeszcze jednego dla jaj. O kur... O kurde. O kurde. Za wami ktoś jest. Łucznik. No nie wierzę. Dobra, kill. Szybko lecić. Dobra, musimy wycofać się do bazy. Musimy się przygotować na tą wojnę. Musimy wlecieć na grubej do nich. A w sumie teraz jest idealny po, idealna pora, bo się tam ktoś nawala. Ty, czarodziej. Co? What the hell? Ty, ja nie wiedziałem o tym. Czarodziej sobie przez ścianę wyszedł. To niezły czarodziej. Który zdechł już przeze mnie. My się nawalamy z jakimiś niebieskimi pongami. Ty, jaki gigant rozwala. Na dwa hity ich gigant rozwala, nie? Błe. Buenos doczy. Ty, ta jeszcze murków nie ma. Co dopiero u mnie.
Niestety, ale tutaj nagranie się przerwało, bo mało pamięci. Mogę nagrać o tym nawet piosenkę. Ale dziękuję wam za oglądanie i no, no, do następnego odcinka, bo ja na razie idę spać, bo jest czwarta dwanaście, więc elo.